Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie odnoszą sukcesy finansowe, jakby były zapisane w ich przeznaczeniu, a inni zmagają się z trudnościami i nie robią postępów? Napoleon Hill, mistrz, który odkrył sekrety umysłu milionera, znalazł klucz. Bogaci nie czekają, aż będą mieli pieniądze, żeby żyć jak bogaci. Najpierw tworzą tę rzeczywistość w swoim umyśle, a potem w świecie. Hill uczy nas, że nastawienie umysłu jest magnesem, który kształtuje naszą przyszłość. Jeśli będziesz postępować tak, jakby bogactwo już było twoje, dostosujesz swoje myśli, decyzje i działania do obfitości. W tej podróży przyjrzymy się głębokim zasadom zainspirowanym przez Napoleona Hilla, które pomogą ci zmienić swoją tożsamość finansową, wykształcić nawyki prowadzące do sukcesu i wieść dostatnie życie. Przygotujcie się, bo to jest coś więcej niż wiadomość. To rewolucja, która zaczyna się w tobie. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego dnia z pewnością, że jesteś przeznaczony do wielkości. Jak byś się czuł? Jak bardzo byłbyś pewny siebie? Napoleon Hill uczy nas, że pierwszym krokiem do zostania milionerem jest absolutna jasność w wizualizacji swojego sukcesu. Pomyślmy o Thomasie Edisonie, który, jak twierdzi Hill, wyobraził sobie żarówkę na długo przed jej wynalezieniem. Każdego ranka poświęć 10 minut na wizualizację swojego idealnego życia. Wymarzonego domu, dobrze prosperującego, biznesu, swobody podejmowania decyzji. Napisz zdanie oddające tę wizję, na przykład żyję w całkowitej obfitości. Poczuj emocje, przeżyj tę rzeczywistość w swoim umyśle. Powiedz, moja wizja tworzy moje bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że pozytywna wizualizacja zwiększa motywację o 27%. Hill uważał, że praktyka ta programuje podświadomość w taki sposób, aby przyciągała dobrobyt. Napoleon Hill twierdzi, że milionerzy nie tylko marzą działać zdecydowanie. Rozważmy przykład Henry'ego Forda, który według Hilla postanowił produkować niedrogie samochody, gdy inni uważali, że to niemożliwe. Każdego dnia zapisz 3 działania, które odzwierciedlają nastawienie milionera, na przykład dzisiaj zbadam nowy rynek lub skontaktuję się z mentorem. Wykonaj co najmniej jeden bieg przed południem. Powiedz, moje czyny budują mój majątek. Badanie przeprowadzone w 2019 na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że natychmiastowe działanie zwiększa produktywność o 29%. Hill wierzył, że każdy śmiały krok przybliża nas do bogactwa. Wiara w obfitość jest istotnym filarem Napoleona Hilla. Wiara to pewność, że zasługujesz na bogactwo i że jest ono w drodze. Hill uczy nas, że kiedy ufamy swojemu potencjałowi, nasz umysł znajduje okazje, które inni ignorują. Pomyślmy o Andrew Carnegie, który według Hilla traktował każde wyzwanie jako krok w stronę swojego imperium. Każdego ranka napisz afirmację, która wzmocni twoją wiarę, na przykład łatwo przyciągam bogactwo lub mój sukces jest nieunikniony. Przeczytaj to ze wzruszeniem. Powiedz, moja wiara przyciąga moją obfitość. Badanie przeprowadzone w 2018 roku na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że wiara w sukces finansowy zwiększa prawdopodobieństwo jego osiągnięcia o 32%. Hill uważał, że taka praktyka rozwiewa wątpliwości i otwiera ścieżki. Aby wzmocnić swoją wiarę, Napoleon Hill zaleca inspirowanie się historiami sukcesu. Co tydzień przeczytasz o kimś, kto zbudował majątek od podstaw, jak Madame C.J. Walker, pierwsza czarnoskóra milionerka. Napisz lekcję, którą zastosujesz, na przykład będę wytrwały pomimo każdego odrzucenia. Poświęć 15 minut dziennie na tę praktykę. Powiedz, historie sukcesu mnie inspirują. Hill uważał, że takie narracje wzmacniają wiarę w możliwości, nawet w trudnych czasach. Twoja autosugestia to potężne narzędzie Napoleona Hilla. Twoja podświadomość wierzy w to, co jej powtarzasz z emocjami. Hill uczy nas, że stwierdzając, że już jesteś milionerem, programujesz swój umysł tak, aby działał zgodnie z tą myślą. Zamiast mówić nie mam pieniędzy, powiedz każdego dnia tworzę bogactwo. Każdego ranka zapisz 5 afirmacji obfitości, takich jak mój umysł generuje pomysły warte miliony dolarów lub przyciągam okazje finansowe. Przeczytaj je na głos, czując pewność. Powiedz, moje słowa tworzą moje bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2021 roku na Uniwersytecie Yale'a wykazało, że autosugestia poprawia pewność finansową o 25%. Hill uważał, że taka praktyka zmienia nastawienie człowieka w magnes przyciągający sukces. Aby zmaksymalizować skuteczność autosugestii, Napoleon Hill radzi chronić umysł przed negatywnością. Każdego dnia znajdź jedno źródło myśli o niedoborze, na przykład narzekanie na pieniądze, i zastąp je czymś pozytywnym, na przykład książką o inwestowaniu. Napisz, jak to zrobiłeś. Dziś słuchałem inspirującego podcastu. Powiedz, chronię swój umysł dla obfitości. Hill uważał, że pozytywne nastawienie psychiczne przyspiesza drogę do bogactwa. Strategiczne działanie jest kluczową zasadą Napoleona Hilla. Milionerzy działają precyzyjnie, a nie przypadkowo. Hill uczy nas, że każdy przemyślany krok przybliża nas do szczęścia.
Rozważmy przypadek Jeffa Bezosa, który zgodnie z zasadami Hilla dzięki strategicznym decyzjom założył firmę Amazon. Każdego dnia zapisuj konkretne działanie mające na celu zwiększenie swojego bogactwa. Dzisiaj stworzę plan oszczędzania lub zbadam nowy sektor. Napisz: dziś działam strategicznie. Powiedz: moje działania strategiczne generują bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Princeton wykazało, że planowanie strategiczne poprawia wyniki finansowe o 28%. Hill uważał, że działanie stanowi pomost między wizją a rzeczywistością. Aby utrzymać strategiczne działania, Napoleon Hill zaleca mierzenie postępów. Co tydzień sprawdzaj swoje postępy finansowe. Czy oszczędzałeś? Czy dowiedziałeś się czegoś nowego? W razie potrzeby wpisz korektę, na przykład zwiększę swoją miesięczną inwestycję. Prowadź dziennik finansowy i dokonuj jego comiesięcznej oceny. Powiedz: mierzę swój postęp, aby osiągnąć sukces. Hill uważał, że takie postępowanie gwarantuje skuteczność podejmowanych działań. Jeśli ta wiadomość cię inspiruje, jeśli czujesz, że mądrość Napoleona Hilla oświetla ci drogę do bogactwa, nie pozwól, aby zniknęła. Kliknij przycisk subskrybuj już teraz. To nic nie kosztuje i nie masz wymówek. Napoleon Hill opowiadał nam o szybkich decyzjach. Hill uczy nas, że niezdecydowanie jest złodziejem możliwości. Przyjrzyjmy się Elonowi Muskowi, który zgodnie z zasadami Hilla podjął odważne decyzje, zakładając Teslę. Każdego dnia zapisuj decyzję finansową, którą podejmiesz. Na przykład zainwestuję w kurs lub założę fundusz awaryjny. Działa w czasie krótszym niż 24 godziny. Powiedz, moje decyzje tworzą mój majątek. Badanie przeprowadzone w 2019 roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że szybkie podejmowanie decyzji zwiększa szanse na sukces finansowy o 30%. Hill uważał, że jasność wyboru przyciąga dobrobyt. Aby wzmocnić swoje decyzje, Napoleon Hill sugeruje dostosowanie ich do swojego celu. Każdego ranka zastanów się nad swoim finansowym dlaczego. Czy jest to wolność, wpływ, bezpieczeństwo? Napisz, w jaki sposób twoja dzisiejsza decyzja wspiera ten cel, na przykład oszczędzanie dzisiaj zapewni mi wolność jutro. Powiedz, moje decyzje odzwierciedlają mój cel. Hill wierzył, że praktyka ta pozwala skupić się na obfitości. Według Napoleona Hilla kluczem do przemiany jest posiadanie kreatywnej wyobraźni. Twoja wyobraźnia jest warsztatem, w którym wykuwane są fortuny. Hill uczy nas, że wizualizacja bogactwa wraz ze szczegółami i emocjami sprawia, że staje się ono realne w naszym umyśle i kieruje naszymi działaniami.
Pomyśl o Walcie Disneyu, który wyobrażał sobie imperium przed powstaniem Disneylandu. Każdego dnia poświęć 15 minut na wizualizację jednego aspektu swojego życia milionera, wzrostu swoich inwestycji i ekspansji swojego biznesu. Napisz zdanie podsumowujące tę wizję, na przykład: moje bogactwo rośnie bez ograniczeń. Powiedz, głos moja wyobraźnia kształtuje mój sukces. Badanie przeprowadzone w 2022 roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że kreatywna wizualizacja poprawia planowanie finansowe o 22%. Hill uważał, że praktyka ta przyspiesza manifestację bogactwa. Aby pobudzić Twoją wyobraźnię, Napoleon Hill zachęca nas do eksplorowania nowych pomysłów. Każdego tygodnia zapoznaj się z treściami, które poszerzają Twoje horyzonty finansowe, na przykład biografiami przedsiębiorców lub analizami rynku. Napisz pomysł, który wdrożysz, na przykład zdywersyfikuję swoje dochody. Powiedz, karmię swój umysł pomysłami wartymi miliony dolarów. Hill uważał, że świeże pomysły są nasionami dobrobytu. Wytrwałość finansowa jest fundamentalnym filarem Napoleona Hilla. Bogactwo wymaga stałego wysiłku. Hill uczy nas, że milionerzy wytrwają, ponieważ traktują przeszkody jako lekcje. Przyjrzyjmy się przykładowi Oprah Winfrey, która zgodnie z zasadami Hilla pokonała przeciwności losu i zbudowała swoje imperium. Napisz sobie każdego dnia zobowiązanie do wytrwałości. Dzisiaj będę realizować swój plan finansowy, nawet jeśli będzie to trudne. Gdy spotka cię niepowodzenie, zapisz sobie lekcję. Ten błąd uczy mnie, jak lepiej planować. Powiedz, moja wytrwałość buduje moje bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazało, że wytrwałość zwiększa szanse na sukces finansowy o 31%. Hill wierzył, że wytrwałość zamienia marzenia w fortunę. Aby zachować wytrwałość, Napoleon Hill radzi świętować małe osiągnięcia. Każdego dnia zapisuj postępy, na przykład wczoraj zaoszczędziłem $100. Nagradzaj się czymś prostym, na przykład chwilą odpoczynku. Powiedz, moje osiągnięcia mnie napędzają. Hill uważał, że dostrzeganie postępów wzmacnia motywację. Sojusze strategiczne są rewolucyjną zasadą Napoleona Hilla. Milionerzy otaczają się błyskotliwymi umysłami, które rozwijają ich wizję. Hill uczy nas, że nawiązywanie kontaktów z ludźmi podzielającymi nasze ambicje pomnaża nasz sukces. Pomyśl o sojuszu Billa Gatesa i Paula Allena, który stworzył firmę Microsoft. Każdego tygodnia znajdź osobę, z którą będziesz mógł nawiązać kontakt w celu pójścia naprzód, na przykład doradcę finansowego. Napisz wiadomość. Cześć, jestem zainteresowany Twoim doświadczeniem. Czy możemy porozmawiać? Powiedz, moje sojusze tworzą bogactwo.
Badanie przeprowadzone w 2021 r. na Uniwersytecie Stanforda wykazało, że silne sieci kontaktów zwiększają sukces finansowy o 24%. Hill uważał, że takie powiązania otwierają drzwi. Aby zoptymalizować sojusze, Napoleon Hill zaleca poszukiwanie środowisk obfitości. Każdego miesiąca bierz udział w wydarzeniu finansowym, na przykład w warsztatach inwestycyjnych. Napisz wyciągniętą lekcję. Dziś zrozumiałem, jak ważna jest dywersyfikacja. Powiedz, otaczam się obfitością. Hill uważał, że dobre warunki otoczenia przyspieszają dobrobyt. Dyscyplina finansowa jest podstawową zasadą Napoleona Hilla. Milionerzy zarządzają swoimi pieniędzmi precyzyjnie. Hill uczy nas, że dyscyplina w finansach jest tak samo ważna jak wizja. Pomyśl o Warrenie Buffetcie, który zbudował swój majątek dzięki zdyscyplinowanym decyzjom. Zapisz każdego dnia jeden ze swoich nawyków finansowych, które będziesz praktykować. Dzisiaj przejrzę swoje wydatki lub będę odkładać 10% swoich dochodów. Powiedz, moja dyscyplina tworzy moją wolność. Badanie przeprowadzone w 2015 roku na Uniwersytecie Princeton wykazało, że dyscyplina finansowa zwiększa zamożność o 28%. Hill uważał, że kluczem do sukcesu jest stabilizacja finansowa. Aby zachować dyscyplinę, Napoleon Hill sugeruje stworzenie systemów. Korzystaj codziennie z narzędzia, takiego jak aplikacja do planowania budżetu, aby śledzić swoje finanse. Wyznacz sobie dzienny cel, na przykład dzisiaj nie wydam pieniędzy na niepotrzebne rzeczy. Powiedz, moje systemy czynią mnie milionerem. Hill uważał, że systemy zmieniają dyscyplinę w nawyk. Twoja hojność jest niezwykłą zasadą Napoleona Hilla. Milionerzy wiedzą, że dawanie tworzy dostatek. Hill uczy nas, że dzielenie się wiedzą i zasobami otwiera ścieżki. Pomyśl o J.K. Rowling, która przekazuje miliony, budując swoją spuściznę. Co tydzień zapisuj jeden sposób, w jaki możesz coś dać. Nauczę jakiejś umiejętności lub przekażę darowiznę na jakiś cel. Powiedz, moja hojność pomnaża moje bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Oksfordzkim wykazało, że hojność zwiększa liczbę więzi o 21%. Hill uważał, że dawanie tworzy cykl dobrobytu. Aby praktykować hojność, Napoleon Hill zaleca zaczynać od małych rzeczy. Podziel się czymś każdego dnia. Radą, kontaktem, gestem. Napisz, jak to zrobiłeś. Dziś pomogłem przyjacielowi w realizacji pewnego pomysłu. Powiedz, daję, aby wzrastać. Hill uważał, że hojność wzmacnia mentalność obfitości. Posiadanie dobrej edukacji finansowej jest jednym z najważniejszych filarów według Napoleona Hilla.
Wiedza jest podstawą bogactwa. Hill uczy nas, że milionerzy nigdy nie przestają zdobywać wiedzy o pieniądzach. Pomyśl o Rayu Dalio, który nieustannie analizuje rynki. Poświęć codziennie 30 minut na naukę czegoś związanego z finansami. Przeczytaj książkę, obejrzyj film, dowiedz się więcej na temat inwestycji. Napisz lekcję. Dziś zrozumiałem, czym są fundusze indeksowe. Powiedz Katy, moje wykształcenie mnie wzbogaca. Badanie przeprowadzone w 2022 na Uniwersytecie w Chicago wykazało, że wiedza finansowa zwiększa bogactwo o 26%. Hill uważał, że wiedza daje potęgę. Aby poszerzyć swoją wiedzę, Napoleon Hill radzi poszukać mentorów. Każdego miesiąca skontaktuj się z kimś, kto ma doświadczenie w finansach. Napisz wiadomość. Podziwiam twój sukces. Czy możesz mi dać jakąś radę? Powiedz, moi mentorzy mnie prowadzą. Hill uważał, że mentorzy przyspieszają drogę do bogactwa. Myślenie długoterminowe jest kluczowym pojęciem Napoleona Hilla. Trwałe bogactwo wymaga cierpliwości. Hill uczy nas, że milionerzy myślą w perspektywie dziesięcioleci, a nie dni. Pomyśl o Steve'ie Jobsie, który planował długoterminowo współpracę z Apple. Co tydzień zapisuj sobie pięcioletni cel. Będę mieć własny biznes lub mój portfel wzrośnie o 50%. Po raz kolejny piszę. Dziś zrobiłem krok w stronę mojej przyszłości. Powiedz, moja długoterminowa wizja tworzy bogactwo. Badanie przeprowadzone w 2021 roku na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazało, że długoterminowe planowanie zwiększa zamożność o 26%. Hill uważał, że cierpliwość jest kluczem do obfitości. Aby utrzymać takie nastawienie, Napoleon Hill zaleca przeglądanie swoich celów. Co kwartał oceniaj swoje postępy w realizacji długoterminowych celów. Napisz korektę, zwiększę swoje miesięczne oszczędności. Pamiętaj, moje cele pomogą mi utrzymać się na właściwej drodze. Właśnie tego uczy nas stała analiza, która pozwoli nam osiągnąć sukces. Odporność finansowa jest podstawową zasadą Napoleona. Milionerzy mierzą się z niepowodzeniami, ale wracają silniejsi. Hill uczy nas, że każdy kryzys jest okazją do rozwoju. Pomyślmy o Nelsonie Mandeli, który zgodnie z zasadami Hilla stawiał czoła przeciwnościom losu z siłą pozwalającą mu przewodzić zmianom. Codziennie zapisuj, jak poradziłbyś sobie z niepowodzeniem finansowym. Jeśli stracę dochód, poszukam nowych źródeł. Praktykuj wdzięczność, każdego ranka zapisz 3 pozytywne rzeczy. Powiedz, moja odporność mnie wzmacnia. Badanie przeprowadzone w 2020 roku na Uniwersytecie Harvarda wykazało, że odporność psychiczna zwiększa szanse na sukces finansowy o 20%. Hill uważał, że przeciwności losu czynią milionerów.
Napoleon Hill sugeruje, abyśmy w 1904 celu budowania odporności ćwiczyli adaptację. Każdego miesiąca zdobywaj umiejętność, która przygotuje cię na nieoczekiwane zdarzenia. Na przykład zdobywaj wiedzę na temat dywersyfikacji. Napisz zdanie: dostosowuję się, aby się rozwijać. Powiedz: będę korzystał z okazji. Hill zapewnia, że elastyczność jest kluczem do trwałego bogactwa. Na zakończenie zapamiętajcie to sobie. Napoleon Hill dał nam system, dzięki któremu możemy żyć jak milionerzy. Wszystko zaczyna się od wiary, działania, dyscypliny i odporności. Wielcy ludzie, których badał Hill, nie spodziewali się bogactwa. Stworzyli go od środka. Podejmij to wyzwanie. Jutro wyobraź sobie swój los. Działaj odważnie. Naucz się czegoś nowego. Jak powiedział Hill, twój umysł jest twoim największym atutem. Żyj jak milioner i spełnij swoje marzenie. Dziękuję, że dotrwałeś do końca filmu. Zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej wiadomości o mentalności milionera i komentuj. Sposób myślenia. Jeśli już zachowujesz się jak osoba odnosząca sukcesy, którą jesteś przeznaczony osiągnąć,